Pijani kierowcy to powinni być zamykani w więzieniu generalnie. To nie powinno być zabrane prawo jazdy. Będzie więzienie na 15 lat, pozbawienie wolności. Naprawdę, real talk. Za bycie pijanym kierowcą. Generalnie ja bym interpretował prawo w ten sposób, że pijany kierowca jest uważany za broń. Po prostu za broń, nie? Nie za pistolet, nie za jakiś tam nóż, tylko za broń po prostu. Powinni być karani jako mordercy od razu. Od razu powinni być karani jako mordercy, nie? Pijani kierowcy. I jako zamachowcy w ruchu lądowym. Mówię całkowicie poważnie. Pijany kierowca powinien być uważany za terrorystę i powinien być uważany za zamachowca i powinien być uważany za osobę, która dokonuje jakiegoś sabotażu, czy tak samo naćpany kierowca, tak samo. Tych ludzi, pijanych kierowców powinno się traktować jak potencjalne, śmiertelne zagrożenie, w zasadzie nie potencjalne, tylko za śmiertelne zagrożenie w ruchu lądowym. Mówię to całkowicie poważnie, nieironicznie. I tutaj powinno być więzienie do lat 15, minimalnie do lat 15. I potem, wiesz, i potem nie ma pijanych kierowców na drogach, ludzie się boją wsiadać pijani za kółko, częściej wybierają taksówki, ostre kary, bo dodatkowo oprócz więzienia to masz jeszcze karę grzywny, powiedzmy w wysokości 250 tysięcy złotych. Nagle do państwa wpływa gotówka, ludzie są zamykani w więzieniu, wiesz, no i prosta sprawa, nie? Easy. Tak to powinno wyglądać.